Witam w gawędach o zdrowiu. Już kilka tysięcy lat, 2-3 tysiące lat, świat ma na to dowody i przekazy przed urodzeniem Chrystusa. Znano wiele różnych sytuacji, w której działali magowie, szamani, cudotwórcy, wróże, wróżowie i ludzie tego pokroju, uważani przez tubylców za takich czarowników w pozytywnym tego słowa sensie. Ale byli też i lekarze. Jednak ci magowie byli traktowani bardzo poważnie, bo to u nich się radzono, doradzano, oni podpowiadali o mądrościach, mieli więc swoją pozycję. Różnie to bywało w różnych regionach świata, w różnych plemionach, ale generalnie mieli wysoką pozycję. Dzisiaj można by ich przyrównać z takimi jak ja. Przepraszam, tutaj <laughs> nie chcę się wpisywać w magię żadną, tylko mam na myśli w takich ludzi, którzy zajmują się medycyną naturalną, profesjonalnie. I wyobraźcie sobie, że jeżeli ktoś miał jakieś duże kłopoty duchowe, a z tych wszystkich wykopalisk i papirusów i przekazów na różnych nośnikach dostępnych wówczas można odczytać, że wielu ludzi było opętanych, miało kłopoty demoniczne, psychiczne. Zresztą dzisiaj tego też nie brakuje. I taki człowiek udawał się najpierw do maga. Takie były pewne zasady, że ci magowie, ci czarownicy i tacy doradcy najpierw próbowali wyleczyć takiego człowieka, a gdy nie dawali rady, przekazywano go w ręce lekarza, medyka.
Można z tego wnioskować, że była to jednak jakaś współpraca między tym światem magii a medycznym. Dziś jej nie ma, chociaż w niektórych aspektach zaczyna się znajdować wspólne punkty i oparcia. Pisałem o tym dawno już, przed 40 laty, że gdyby medycyna szkolna, czyli ta lekarska, studia lekarskie, studia medyczne równolegle zbratały się już przed laty z medycyną naturalną, to bylibyśmy, uwaga, o 300 lat w przodzie z osiągnięciami. Ponieważ jednak rozminęliśmy się i to dość poważnie, w zupełnie innych kierunkach, jest jak jest, a medycyną szkolną zawładnął wszechobecny na całym świecie biznes. Biznes. Money, money. Cash rządzi i farmaceutyczne klany narzucają niestety medycynie szkolnej poszczególne tabele, co na co. Nie wnika się więc w tą taką holistykę. Przyczyny, leczy się tylko skutki. O tym się mówi coraz częściej i coraz więcej osób otwiera oczy na tę prawdę. Ja życzę sobie i lekarzom, i osobiście nie mam z tych problemów. Problemów nigdy nie miałem, bo jako masażysta, rehabilitant współpracowałem i współpracuję chętnie z lekarzami i uczę nawet innych, że nie należy zazdrościć, być zazdrosnym, bo jeżeli ja wyślę kogoś do lekarza, dobrego fachowca i ten pomoże tej osobie, to ta osoba będzie pamiętała i o mnie. I vice versa.
Pragnę więc, aby medycyna szkolna coraz częściej i ściślej współpracowała z medycyną naturalną. Nic tutaj nie koliduje. No, w niektórych przypadkach dla koncernów farmaceutycznych najwyżej utratą kilku zer na kontach, ale chodzi przecież o zdrowie, o człowieka. Do następnej gawędy.